Dzień dobry, wydawało mi się, że już dzisiaj nie nagram podcastu, a jest wtorek, a wy na pewno czekacie. Co po niektórzy, przynajmniej mam taką nadzieję i to jest miłe, jeżeli ktoś chce czekać na coś, co się robi. Hm. I taki mam bardzo trudny dzisiaj odcinek, bo właściwie ostatnimi dniami krążą nade mną demony, które powstrzymują mnie przed działaniem. Sen jest kiepski. Zasypiam po czwartej. Wstaję o godzinie dwunastej. Nie jest to zbyt zdrowe. I jeszcze za dużo przeglądałem ostatnio Instagrama i TikToka. A już miałem taki moment, w którym szło mi dobrze i nie miałem z tym większego problemu. Kupiłem sobie drugi telefon, słabszy, i ustawiłem tam czarny ekran, żeby nie kusiło do przeglądania. I na tym telefonie nie mam zainstalowanego Instagrama, TikToka, żadnych social mediów poza Messengerem. I w tym telefonie jest internet, znaczy był. Wsadzona karta SIM z dostępem do internetu. Natomiast na moim głównym telefonie, który ma lepszy aparat i jest lepszym modelem, mam zainstalowanego Instagrama i TikToka, ale on nie miał włożonej karty SIM, czyli nie było dostępu internetu mobilnego, jeżeli nie było Wi-Fi. I wszystko się całkiem dobrze układało, bo rzeczywiście korzystałem mniej z social mediów, co bardzo, bardzo pozytywnie na mnie wpływało, ale po wyjeżdżając do Brazylii zapakowałem kartę SIM do tego telefonu, który ma zainstalowane social media, no bo ma lepszy aparat i żebym mógł na wyjeździe mieć dostęp do wszystkiego, aczkolwiek w Brazylii ta karta SIM nie była mi potrzebna, no ale to chyba jakieś oszukiwanie siebie się pojawiło i wsadziłem tę kartę. I po powrocie do Polski, a już jest dwa tygodnie w Polsce jestem po powrocie, nie zmieniłem tego ustawienia. Więc chodzę z lepszym modelem, w którym mam zainstalowane social media i włożoną kartę SIM. I teraz w każdej chwili mogę zajrzeć do telefonu, gdzie jest właśnie internet. No i to powoduje, że naprawdę za bardzo się w to wciągam i nie wiem, w jaki sposób bardzo dobrze sobie z tym radzić. Dla mnie najlepszym rozwiązaniem jest właśnie ucinanie tego w zarodku, odkładanie telefonu gdzieś daleko, w innym pomieszczeniu. Tak jak na przykład nagrywam teraz odcinek i dzisiaj już odcinam to i odkładam ten telefon. I dlatego dobrym rozwiązaniem dla mnie, dla tego uzależnienia, bo czuję, że jestem od tego uzależniony, włączam i zaczynam, na sekundę wchodzę i nagle wsiąkam, przeglądam jakieś bezsensowne rzeczy.
I bardzo dużo o tym mówię w podcaście, bo jest to według mnie bardzo ważny i bolący problem. Jest to trochę jak waluta dzisiejszego świata, uważność. A, uwa- a u naszą uważność właśnie walczy przede wszystkim social media, które ją bardzo skrupulatnie wyciągają z naszego życia. Tę uwagę. Mając uwagę i nie będąc rozproszonym, jestem w stanie znacznie więcej zrobić i nie tylko, że godzinowo, ale w tym samym czasie, bo nie jestem rozproszony. Moje pomysły są bardziej kreatywne, przepływa pewnego rodzaju flow, które powoduje, że tworzy mi się lepiej, myśli mi się lepiej i wszystko idzie do przodu z lepszym skutkiem. Nie jestem też tak zmęczony, ani w jakiś sposób przygnębiony i nie czuję się przebodźcowany i nie odczuwam lęków w takim stopniu, które pojawiają się w momencie, gdy bardzo dużo czasu spędzam w social mediach. I same social media są spoko. Się, fajnie się można na nich wykazać, użyć jako narzędzia do twórczości, do przekazywania jakichś informacji czy swoich opinii na dany temat. Ale gdy się wsiąknie jako konsument, jest to dosyć niebezpieczne. I złowrogo to wszystko brzmi, co mówię, tak jakby to było naprawdę bardzo niebezpieczne narzędzie w rękach demona. No właśnie, można tak sądzić, ale właśnie, to jest tak jak z nożem. Sam w sobie nóż nie ma uczuć i dla niego jest wszystko jedno, czy kroi śliwkę, czy będzie użyty do jakichś kryminalnych przestępstw. A tak samo z nożem. Jedna rzecz, krojenie śliwki do sałatki jest pozytywną rzeczą, bo można fajnie zjeść potem coś smacznego, a użycie do kryminalnych celów niekoniecznie jest dobrym wykorzystaniem. Więc samo narzędzie nie jest złe w sobie, tylko w sposób, w jaki się z nim obchodzisz, jest zły. I to dotyczy bardzo wielu aspektów alkoholu, social mediów, internetu szeroko pojętego, czy jakichkolwiek rzeczy, które negatywnie wpływają. No bo nawet ćwiczenie i może być negatywne, jeżeli się zbyt dużo ćwiczy i dba o swoją formę, no to tak samo może się to przerodzić w jakieś choroby bądź w jakąś taką desperacką formę utrzymania za wszelką cenę tej samej wagi, co może skutkować poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi.
A chyba nikt z nas i prawdopodobnie ty też tego nie chcesz. Dlatego tu nie chodzi mi o... Nie mam zamiaru demonizować tego, już wielokrotnie wyrażałem swoją opinię na temat social mediów w programie, ale dostrzegam bardzo dużą korelację w momentach, w których dzieje się mi gorzej psychicznie, nie to psychicznie, że nie wiem, no w sensie go, mam jakiś gorszy e, okres w głowie, to właśnie przeglądam bardzo dużo social mediów i dla mnie największym wyjściem z tego, nawet jeżeli są to dwa trzy dni, jest pozbycie się na jakiś okres social mediów, ale nawet nie tak drastycznie, tylko zredukowanie tego w sposób drastyczny, właśnie poprzez włożenie karty SIM do telefonu, w którym nie mam social mediów. I właśnie dzisiaj to zrobię, no bo tak się czuję od kilku dni, że naprawdę obawiałem się, dobra, nie zrobię tego odcinka, przecież się nie skleicie, że nie zrobiłem, najwyżej ktoś poczeka, ale potem sobie myślę, kurde, obiecałem, że będą odcinki co wtorek. Nie chcę zawodzić ludźmi, bo obiecałem. Oczywiście mógłbym powiedzieć, że to sorry, nie było, ale nawet pomyślałem sobie, kurde, całe życie robiłem tak, że w momencie, kiedy czułem się gorzej czy coś, albo nie radziłem sobie z jakąś drobną nawet rzeczą chwilowo, właśnie to jest dla mnie, to się odcinałem od świata, nie odpisywałem na przykład dla, do znajomych, czy nawet do rodziców, czy nie dzwo- oddzwaniałem na telefony, które się pojawiały, tak jakby udając, że to, co się dzieje wokół mnie, ta rzeczywistość nie istnieje. Zobowiązania, nawet biznesowe, potrafiłem przez to zawalać w takich okresach, bo nie oddzwaniałem albo nawet traciłem okazję na zarobienie pieniędzy bądź jakąś współpracę szeroko pojętą, bo nie oddzwaniałem na telefon, bo mówiłem sobie, najgorzej się czuję. A właśnie też w tym wypadku bardzo dobrze sprawdza się w gorszym samonastroju, samonastroju, co to za słowo, poczucie tego, że jest się sprawczym, potrzebnym i można coś zrobić, że wstaję i coś robię. Dlatego powiedziałem sobie, nagram, bo trochę się tułam w tym tygodniu. Dobra, jest wtorek, ale od niedzieli tułam się i tak nie jestem zadowolony z tego, że przecieka mi czas przez palce, bo większość klikam w telefonie tak bezcelowo. Jest to naprawdę uzależniające i ciężko się od tego odciąć, do, do, żeby powiedzieć sobie odkładam, jeżeli mam na myśli ten telefon nieszczęsny. No, tak jest to skonstruowane narzędzie. No dobra, co, co ja będę tutaj plótł o tym telefonie? I naprawdę myślałem, że nie nagram tego. To też już mówiłem, już się zaplątałem w swojej opowieści. Ale właśnie w tym wszystkim Potrzebna jest sprawczość i umiejętność wykonywania danych czynności. Znaczy nawet nie umiejętność, tylko wykonywanie skrupulatne danych czynności powoli. Dużo lepiej się czuję, kiedy posprzątam, bo jest to czynność manualna, która nie wymaga strasznie dużego myślenia, więc pozwala zaangażować się w czas i spowodować to, że dzieją się rzeczy, jest satysfakcja, ponieważ jest to namacalne, rzeczywistość została przetworzona przeze mnie, bo kreatywność i to, co człowieka kręci, jest y, zmiana rzeczywistości, tej, w której się znajduje. Dlatego też sprzątanie jest bardzo często przyjemne w momencie gorszego samopoczucia, bo jest to coś sprawczego. Widzisz, że się zmieniło. Przetworzyłeś, przetworzyłaś swoją wokół siebie rzeczywistość. Dlatego takie rzeczy się dobrze sprawdzają, czy jakakolwiek inna twórczość w tym momencie. Namalowanie czegoś, wyrzeźbienie, urzeźbienie z gliny, wy-, wyglija, zresztą glina jest genialnym, jakby ta plastyka dotykania tego, ta, ta, jakby chciałbym teraz potrzymać w ręce taką glinę i ją sobie pougniatać. Jest ona odstresowująca, a zarazem przetwarza rzeczywistość. Dobra, zgubiłem się totalnie w swoim wywodzie, tak to jest z moimi dygresjami, ale proszę mi wybaczyć. Cały, cały czas gdzieś w jakimś stopniu żyję tym wyjazdem do Brazylii, bo jest to pierwszy raz byłem tak naprawdę poza Europą i chciałem tego doświadczyć, a też w pewnym stopniu się tego bałem. Jak ja zniosę tak długi lot, jak zacznie trzęść, turbulencje, te myśli wszelkie katastroficzne, które się pojawiają. Co to będzie tak długo jechać, a jak tam będzie niebezpiecznie, tak wszyscy straszą, że jest niebezpiecznie i mogą różne rzeczy się tam wydarzyć, trzeba bardzo uważać i tak dalej, i tak dalej. Więc jakieś myśli niepokojące się kreowały mi w głowie. Jeżdżąc po Europie tylko dotychczas przed Brazylią, zawsze miałem setki informacji. Tutaj jest niebezpiecznie, w Paryżu jest niebezpiecznie, bardzo mocno kradną, a w Barcelonie to już jest w ogóle dramat, jest niebezpiecznie. I w, gdzie tylko nie jechałem, to słyszałem, że jest bardzo niebezpiecznie, że trzeba uważać, porywają i jakieś różne cuda się dzieją. Ludzie są, no są sami wszędzie złodzieje, wszędzie jest niebezpiecznie. Pojeździłem po tych miejscach i nigdy nie, doświad- nie doświadczyłem niczego niebezpiecznego.
Nigdy nie doświadczyłem czegoś bardzo niemiłego, nie mówię o drobnych sprawach niemiłych. Nigdy nikt mnie nie chciał okraść i napaść. Oczywiście nie świadczy to o tym, że nie bywa niebezpiecznie, tak jak w każdym miejscu na świecie. Ale bardziej mam na myśli, że w wielu wypadkach ludzie nas straszą czymś, co się nigdy nie wydarzy. Inni ludzie, którzy nawet często czegoś takiego nie przeżyli bądź tam nie byli. Nawet nie chodzi to tylko w kontekście podróży i wyjazdów, które też w pewien sposób są niewiadomym. Jest to strach przed nieznanym przede wszystkim wyjazd. Co tam będzie? Czy ja się odnajdę w tej rzeczywistości? Jak się trochę pojeździ, to się okazuje, że wszędzie się człowiek odnajduje i wcale to nic nie jest takie straszne i wcale aż tak bardzo mocno inaczej w świecie nie jest, jak się może wydawać i tak niebezpiecznie. Ludzie są życzliwi, z reguły uśmiechnięci w większości miejsc i nikt źle nie życzy poza drobnymi przypadkami. I w życiu nie tylko w podróży tak jest, bo okazuje się, że różni ludzie wokoło nas straszą przed jakimiś rzeczami. Już w szkole straszą przed maturą, że to będzie takie straszne i jak się nie uda, to się polegnie w życiu dorosłego i całe życie legnie w gruzach. Zastanawiające, mając dziewiętnaście lat, gdzie statystycznie jeszcze jest około pięćdziesiąt lat życia ponad w Polsce, jest życie załamane, gdy jest się jeszcze w kwiecie wieku. Okej, nie ma to racjonalnego sensu, ale już się nas straszy. Pamiętam, całą szkołę żyłem maturą, w pewnym sensie żyłem, że trzeba ją zdać dobrze. Oczywiście trzeba, znaczy nie trzeba, nic nie trzeba w życiu, tylko jeżeli się pewne rzeczy chce robić, no to trzeba. Zresztą no fajnie to dobrze zdać, żeby być z siebie dumnym. I to jest pierwszy strach. Okazuje się potem, po, po już po napisaniu tego, strach miał większe oczy niż był faktyczny. Tak samo jest na przykład, nie wiem, straszono mnie w jakiś sposób, a co to będzie, jak założysz firmę, to podatki, zusy. No już prowadzę ją dziewięć lat i jakoś nie jest tak strasznie, w sensie nie chodzi mi, że nie jest strasznie, że w sensie wydawało mi się, że to może jest straszniejsze, ale proszę bardzo, da się to robić. I wiele rzeczy sami w sobie, ty też straszysz siebie, bojąc się nieznanego. Nakręcasz to w taki sposób, że aż urasta to do rangi czegoś przygniatającego. Mając jeszcze w swoim otoczeniu osoby, które są przesadnie ostrożne, boją się tak samo, a nawet jeszcze bardziej nieznanego i boją się ryzyka, będą ci wedle swoich przekonań mówić: A, na pewno. Zobacz, to jest takie straszne, tam jest niebezpiecznie, to jest trudne wyzwanie. Na pewno dasz radę, nie wiem, czy dasz radę, to jest tak bardzo trudne wyzwanie. Na przykład chcesz się dostać na dobre studia i ktoś ci mówi, o, tam wiesz, że trudny jest ten kierunek. Naprawdę bardzo dużo trzeba się uczyć i, i daje w pewien sposób strach to. Aczkolwiek strach jest przydatny, no bo też y, pozwala wyzwolić ten, nie testosteron, co jak gadam, że testosteron przyszedł mi do głowy. No, coś takiego, Jezu, wypadło mi z głowy, co powoduje, że człowiek jest skupiony i pobudzony do tego, żeby działać. No bo jeżeli nie czuje się jakiejkolwiek ekscytacji i stresu, to trochę się często człowiekowi nie chce nic robić. Albo tego zadania konkretnego podejmować wyzwania, bo jest to, nie jest to wyzwanie. Więc pewien rodzaj strachu jest odpowiedni. Pozwala być czujnym, skupionym i przygotowanym do wyzwania. Tak samo w podróży i w wielu kwestiach życia. Ale jak się okazuje, większość rzeczy, o których myślisz, jest trudne i straszne, niebezpieczne, tylko w twojej głowie. Wydawało mi się też, że na przykład trudne i niebezpieczne i może być kłopotliwe jest zrobienie jakichś materiałów w internecie, które będą miały zasięgi milionów. Że nagle coś się wydarzy, albo będą się śmiać, albo coś. Że może coś strasznego, jakieś opinie, komentarze negatywne. Nic, zrobiłem dużo różnych TikToków po dwa trzy miliony, rolek na Instagramie z milionowymi zasięgami i w sumie nic się nie wydarza. Nikt nie bije mnie na ulicy, nikt nie pluje, znaczy też nie są to negatywne, ale nawet jak ktoś napisał negatywny komentarz, ja części z nich nie przeczytałem. I nagle się okazuje, że strach ma większe oczy. Ja kiedyś się tego bałem, a co by było, gdybym coś nagrał nawet dla jaj i osiągnęłoby to niebotyczne zasięgi. Nic się nie wydarza. Wszystko jakby pff, nic. Nie jest to straszne. Jak się okazuje, większość rzeczy w życiu nie jest strasznych, tylko cały system, często i rodzice, i otoczenie wpaja nam, że rzeczy są straszne, ale one są bardzo często kompletnie niestraszne. Co ty tam będziesz lecieć daleko? A przecież ludzie tam też żyją i sobie radzą, nie? Czy ludzie robią różne rzeczy i sobie radzą. Oczywiście są pewne rzeczy straszne i niebezpieczne, jak na przykład wbiegnięcie na Aleje Jeroz- w Aleje Jerozolimskie o godzinie siedemnastej, gdy jest czerwone dla pieszych. No jest to niebezpieczne. Albo wbiegnięcie na metro i w tory i w tunel sobie po-, pobiec. Może to być niebezpieczne, chyba że ktoś bardzo szybko biega, ale Zakazane to, nie, nie wolno tego robić. Nie u mnie to słyszeliście, nikt, niko, nikomu nie wpadło to do głowy. Na pewno nikomu to nigdy w życiu nie wpadło do głowy. I strach potrafi być paraliżujący, jeżeli jest nadmierny i nieracjonalny. Drobny strach wzbudza ekscytację i chęć przygotowania, ale nadmierny potrafi wypluć z ciebie całą chęć do działania i spowodować, że przesiedzisz na tak zwanej kanapie wszystkie swoje drobne elementy życia, nawet ten właśnie najdrobniejszy. I bardzo często warto jest podjąć wyzwanie, gdy oczywiście mówimy racjonalnie, no bo właśnie te wbiegnięcie nie jest racjonalnym, do metra wbiegnięcie pod tory nie jest racjonalne, ale pojechanie gdzieś, nie mówię w strefę, gdzie jest wojna na przykład, no co chyba oczywiste, ban-, ba-, banały plotę jak zawsze, jest z reguły bezpieczne. W sensie bezpieczne w kontekście takiej pewnej uważności i tak dalej, no bo też nigdzie, wszędzie się nie da wejść, no bo w pewnych momentach faktycznie czuć się, b, b, czułem się niebezpiecznie w Brazylii, ale nie tak niebezpiecznie, że ktoś, nie wiem, z jakimiś bronią mnie gonił, tylko niebezpiecznie z tego względu, że też to jest, czułem się niekomfortowo poprzez to, jak, jaka tam też sytuacja ekonomiczna panuje i jak wielu ludzi jest biednych i, i no dosłownie leżących na ulicy, co jest też przytłaczającym widokiem, bo to wygląda zupełnie inaczej niż w Europie. Ta skala i też to, w jaki sposób leżą na ulicach ludzie pozbawieni zazwyczaj domu i jakichkolwiek prawdopodobnie dochodów, palący krak nawet na ulicy i tym podobne rzeczy, bo to się też tam widuje, nie to, że na każdym rogu oczywiście, ale szczególnie w São Paulo, na ulicach, nie tylko, a nie mówię nawet o fawelach, no bo tam też nie byłem. I wtedy człowiek, ja czułem się niebezpiecznie w takich drobnych momentach, ale to nie było nie, nie, to było kontrolowane i tak szybko do Ubera, w sensie nikt nie gonił i tak dalej, nie było jakichś sytuacji spornych i, i zwarć, ale tylko przy odrobinie odpowiedniego kontrolowania sytuacji wszystko było bardzo tam bezpiecznie, bo zdecydowana większość ludzi była życzliwa, uśmiechnięta, tak naprawdę bardzo mocno nie spotkałem się z takim aż często życzliwością i tym uśmiechem i chęcią otwartości, mimo że oni z reguły nie znają tam angielskiego, to bardzo chcieli rozmawiać po portugalsku, ja nic nie rozumiem.
A oni po angielsku i czy po polsku też nic nie rozumieli. Dziwne, nie? I to był pozytywny wszystko tam się wydarzy, co się wydarzyło. To dużo ciekawych historii. Już nawet na samym początku przyjeżdżając okazało się, że odwołali nam nocleg w São Paulo. Wylądowaliśmy, jechaliśmy Uberem z lotniska. Ogromne miasto. Jedzie się już długo i tylko morze budynków przeróżnych, wysokich. Morze zalewająca pustynia. Taki Ursynów razy pięćdziesiąt rozlazły i rozje... no, z autostradami po dziesięć pasów. No może przesadzam, albo i nie. Aczkolwiek dobrze to wtedy brzmi, jak się przesadzi w takim aspekcie. No tam dwadzieścia milionów ludzi, aglomeracja. I przyjechaliśmy, nie ma naszego noclegu. W sensie nie wiadomo dlaczego odwołany, bla, bla, bla. I już się pojawiła taka rzecz, że heh, oj, będzie ciekawie. Nikt tu nie gada po angielsku, coś tam, ale w końcu coś tam ktoś mówi po angielsku, mówi, tu jest hotel, sześćset metrów, ale lepiej pojedźcie Uberem. No była noc, sześćset metrów i wtedy już trochę taki się zapala, o, może faktycznie tu jest niebezpiecznie, trzymajcie telefon w dwóch dłoniach i tak dalej. Ktoś powiedział nam, bo wyglądacie, że jesteście z Europy i tak dalej. Znaczy to właśnie Brazylijczyk powiedział. Akurat znał angielski. Więc właśnie tylko wystarczyło uważać, ale generalnie to było bezpiecznie, tylko w kilku momentach w São Paulo czułem, poczułem się lekko niekomfortowo, ale to wszystko było kontrolowane. Poza tym myślę sobie, ej, jak stracę telefon, no trudno, szkoda, ale to tylko telefon. Życie, zdrowie czy inne rzeczy jest dużo ważniejsze i oddam, jeżeli ktoś będzie ten telefon ode mnie chciał, oddam i trudno, to tylko telefon, czy portfel, w którym mam parę złotych tak naprawdę, bo to też właśnie, żeby nie nosić ze sobą w takim mieście. I tyle wystarczyło, żeby być, będąc przygotowanym, jest to niestraszne. Jeszcze kilka lat temu bałbym się tam pojechać poprzez to, jakim bym bał się tego nieznanego, tak długiej podróży i tego, że wokół ktoś by mówił, tam jest niebezpiecznie, trzeba bardzo uważać, jeszcze cię porwą i zabiją i w ogóle różne rzeczy się wydarzą. Wręcz bym się nie odważył. Ja kiedyś bałem się nawet pojechać do Londynu, bo takie wielkie miasto, się zgubię i w ogóle będą cuda, jeszcze gdzieś tam w metrze utknę, tam jeszcze się cuda ataki będą, wiecie, cuda. I bałem się, w sensie nieznanego. Ale pojechałem potem w sumie czegoś się bałem. To jest przecież tak jak w Warszawie w tym pewnym aspekcie oczywiście. Nie chodzi mi, że tak samo architektonicznie i tak dalej, ale też tu może być niebezpiecznie.
I to się tyczy wielu aspektów życia, że bardziej się boimy czegoś, co nie istnieje i się nigdy nie wydarzy. Chcemy być przygotowani na rzeczy, które się nie wydarzą i poświęcasz wtedy tę energię na myślenie o czym coś się nie wydarzy, zamiast korzystać z życia, doświadczać go i być oczywiście czujnym, gdy tego sytuacja wymaga, ale większą otwartością na doznania i to, co możecie spotkać, bo to może zaprowadzić do pięknych miejsc, doświadczeń i spełnienia też w życiu, bo bojąc się, ja zawsze się kiedyś bałem przez swoją taką cichość i nieśmiałość, która właśnie nabudowała się w szkole poprzez to, że no w szkole powtarzali, jesteś cichy, to nic ci się w życiu nie uda. To chciałem się zmienić i człowiek się od razu zakopuje w tym. W sensie zakopuje, mam na myśli, że nie akceptowa- nie akceptuję siebie, no i przez to siebie nie akceptowałem, to się bałem wielu rzeczy. Podejść do dziewczyny, żeby spytać, czy z nią zatańczyć mogę. Albo nawet do niej zagadać, bo chciałbym, podoba mi się, albo wydaje mi się interesującą osobą. Nie ryzykowałem, bo się bałem, że się nie uda. Już nakręcałem, a pewnie wyśmieje mnie. A potem zdarzało mi się, że kiedyś w liceum właśnie miałem taką sytuację, że podkochiwałem się w jednej dziewczynie, no ale oczywiście bałem się do niej zagadać, gdy nawet się gdzieś nadarzały okazje, więc nie gadałem. Kiedyś przypadkiem, znaczy nie wiem już jaki był, jak do tego doszło, zaczęliśmy gdzieś, przy, chyba była koleżanką koleżanki, z którą coś rozmawiałem w internecie, w sensie to było pewnie na gadu-gadu. No i jakoś zacząłem z nią gadać i ono okazało się, że ja jej też się podobałem przed tym, a mi się wydawało, że pewnie ona, jakbym coś do niej zagadał w jakikolwiek sposób, to będzie się śmiać ze mnie, że jestem głupcem i takim tam jakimś frajerem, nie będzie ze mną chciała gadać. I taki właśnie bardzo często jest strach. Życzę ci, aby ten strach był kontrolowany i taki lekki, przyjemny, wznoszący ku działaniu, bo zasługujesz na to i życzę ci wszystkiego dobrego. Trzymaj się, pa, pa i do zobaczenia. To czemu mówię do zobaczenia? Do usłyszenia we wtorek za tydzień. Pa, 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 pa!